Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, dziesiątego sierpnia, czas na minutę z tarotem. W tym tygodniu, jak widać, minuta z tarotem znowu w okolicznościach hotelowych. Karta na dziś to cesarz. Piękna karta, ale też bardzo ważna karta. To jest karta już tak klasycznie intelektu, stabilizacji, ale ustalania swoich nowych zasad, ustalania struktury. dwa tysiące dwudziesty rok jest właśnie takim rokiem cesarza, ja tak mawiam, bo to czwórka, czyli ustalanie swoich zasad, ustalanie swoich y, terytoriów na nowo, wyznaczanie pewnych granic. To jest, to będzie bardzo ważne. Oczywiście ta karta odnosi się do wszelkich praw, odnosi się do wszelkich zasad, przepisów, praw, y, y, czymkolwiek to nazwiemy. To jest właśnie działanie w granicach tych zasad. To wszystko jednak nie może być połączone tylko i wyłącznie z naszą chęcią zorganizowania swojego życia na nowo, czy swoich zasad na nowo. To musi być w równowadze z tym, czego pragniemy, z tym, w jaki sposób chcemy działać. Ta karta właśnie w taki sposób y, y, działa. Myślę, że za każdym razem, jak widzę cesarza, to jakby w tym cieniu zawsze mi się przypomina, żeby dodać, żeby takie upomnienie, żeby naprawdę nie działać na granicy, na pograniczu prawa, nie zbliżać się zbytnio, postarać się połączyć, nawet nie zmuszać się do działania wedle ogólnych zasad, ale połączyć te zasady umiejętnie z tym, jak my chcemy działać, z naszą ścieżką, a w tym, a w tym tarocie jest to szczególne. Jesteśmy w, w talii tarot potrójnej bogini, tu są tylko wielkie arkana, więc w tym tygodniu będziemy troszeczkę pracować z archetypami. Ja spróbuję to wyostrzyć, bo ten cesarz jest naprawdę fajny. On też się tutaj e, taką ma dodatkową ścieżka równowagi, taki ma dodatkowy podtytuł. I myślę, że świetnie się też do tego odnosi, dlatego że każdego dnia mamy okazję obserwować to, co się dzieje, w jaki sposób wykorzystujemy swoją własną moc, w jaki sposób działamy, ale też w jaki sposób autorytety, przywództwo polityczne, wiecie, globalne, rodzinne wartości, tak i wielokulturowe interakcje w jaki sposób wpływają na nas. Często działa to troszeczkę jak lustro, tak? Czyli chcemy się jakby w tym wszystkim odbić, znaleźć, ale czy naprawdę czujemy się komfort, komfortowo z tą mocą, którą posiadamy? To jest, myślę, ważne pytanie. Czy Działamy w zgodzie z, ze sobą? Czy działamy w zgodzie z, mm, z równowagą? Czy rozumiemy właśnie tą ścieżkę równowagi? To są takie fajne pytania, dlatego że istnieją prawa i regulacje i zasady, których należy przestrzegać. I to jest jakby bardzo jasne i tu absolutnie nie ma, nie ma co deliberować. A też na tym etapie, w którym jesteśmy na przykład teraz, uczymy się właśnie, jak połączyć te zasady. To jest to, co, o czym powiedziałam na początku, jak połączyć naszą ścieżkę z zasadami, czy zasady panujące z, z naszymi duchowymi wartościami. Tak? Bez tej dyscypliny, bez tej ostrożności mamy taką pokusę w sobie, żeby ignorować te wszystkie zasady. Tak nas czasami e, aż ciągnie w tę stronę i myślę, że warto czasami sobie przypomnieć, że ustalanie swoich zasad, ustanawianie swoich zasad, czy działanie według własnych prawideł nie może być oderwane od rzeczywistości. To musi być w połączeniu z pewną całością. I myślę, że to jest fajne, fajne przesłanie na poniedziałek, żeby zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, że ustanawianie zasad czy działanie po swojemu czasami wymaga, nie wiem, wziąć, wzięcia pod uwagę innych aspektów, nie tylko autorytetów, ale też innych aspektów, w nasze, które dzieją się w naszym życiu. Mam nadzieję, że uda nam się to wykorzystać. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.